Cześć. Niech was Bóg błogosławi. Przy sanktuarium w Obornikach Śląskich. Poczułam się biedna. I jestem biedna. Nie zadowalam Boga z powodu mojej niewiedzy. Jestem powolna w pojmowaniu. Nie jestem zadowolona z siebie samej. On miał rację mówiąc, że daleko mi do najnędzniejszego z Jego stworzeń. Nienawidzę teraz opowiadania o tym, jak to wszystko się zaczęło, bo przyłapuję się na mówieniu o sobie samej i to jest wstrętne. Bardzo wstrętne. Jednak przyjaciele i inni ludzie pragną wiedzieć, jak to się zaczęło. Byłam więc zmuszona powtarzać się często. Im więcej mówiłam, tym bardziej nie znosiłam zmuszania mnie do powiedzenia czegoś o samej sobie. Doszło do tego, że postanowiłam więcej nie tłumaczyć, jak to się zaczęło, dla uniknięcia przyłapywania się na mówieniu o sobie. Myślę, że ludzie mogą zasięgnąć informacji u innych osób. Jeśli są tylko ciekawscy, ja nie zdołam zaspokoić ich ciekawości. Jeśli pragną czytać, bo wierzą, Bóg ich oświeci. Nie będę więcej świadkiem samej siebie. Pozostawiam wszystko w rękach Boga. On czyni możliwym niemożliwe. Stanę się więc w przyszłości jedynie Jego piórem, Jego kartką i Jego sekretarką. Sekretarką nauczoną przez Niego kochać Go i notować Jego słowa. Będę Jego tabliczką do pisania. Tak, bądź moją tabliczką pozwalającą mi wyryć na sobie moje słowo. Bądź w każdym razie uległa, aby moje słowo mogło wyryć się głęboko w tobie.
Zapomniałam się i siedziałam na podłodze zamiast klęczeć. On popatrzył na mnie, przypominając mi o tym. Uklękłam. Kocham cię, Wasulo. Razem ty i ja dzielimy mój krzyż. Posłuchaj mnie, jesteś umiłowaną mojej duszy. Jeszcze nie zrozumiałaś? Odczuj, odczuj, jak ja, twój Bóg, kocham cię. Moje dziecko, moja umiłowana oblubienico. Poczułam, jak Jezus ogarnia mnie sobą. Posłuchaj, Wasulo, w całych niebiosach rozbrzmiewają moje wołania. Moje pragnienie jest niewzruszone. Powinno dosięgnąć waszych uszu. Pragnę waszej uległości. Jak możecie się zjednoczyć, skoro jesteście nieugięci? Pragnę zjednoczyć mój Kościół. Czy odczujecie mnie i usłyszycie mój głos? Mój Boże, dlaczego nie dasz poznać swego orędzia autorytetom Kościoła? Posłuchaj, Wasulo, ja już objawiłem swą twarz moim umiłowanym braciom. Do kogo czynisz aluzję, Panie? Do Dawida i ojca Jamesa. To symboliczne. Dwa różne kościoły i ja. To trzy kościoły. Anglikański, katolicki i prawosławny. Jezu, oświeć ich, aby wypełnili Twoje pragnienia. Działaj w nich i prowadź ich. Uczynię to, córko. Przyozdób mój Kościół, kochaj mnie. Kościół ożyje. Rozpoznałam bardzo piękny wizerunek Jezusa, pełen majestatu i chwały, triumfujący jako król. Pokazał mi swoje palce w formie litery V, znak zwycięstwa.